Nie tak dawno Wody Polskie twierdziły, że zbyt duże nęcenie powoduje śnięcia i padnięcia ryb. PZW w sumie też, bo znamy masę zbiorników w okolicy, gdzie jest limit nęcenia 1 kg, czy w ogóle nie można nęcić, można tylko z koszyczka i z PV-ki. Gdzie są zakazy używania zanęt. Więc sprawdzimy, czy mi tutaj ryby w stawie zdechną, jak trochę towaru wsypę. Więc pierwsze lecą kulki proteinowe. Op. Poszło. Karmimy ryby. Taki zakaz może miałby sens na wodach PZW, gdzie ryb nie ma, bo wtedy faktycznie to po kilku, kilkunastu dniach może zgnić i ryby mogą zdechnąć. No ale u mnie w stawie niestety albo stety w przeciwieństwie do PZW ryby są, więc takie karmienie to nic specjalnego. Zanęty, chodź. Mamy tu zanęty, dolewamy jakieś stare dipy, smoki, wszystko tutaj mamy, mamy tu stare zanęty, pelety i wszystko inne. To wszystko też leci do wody. Proszę bardzo, woda się różowa zrobiła. Lecimy dalej. Tutaj pełne duże wiadro pszenżyta. Za kilka dni zobaczymy, ile mi tu ryb zdechnie.